Siemaneczko, witajcie. Dzisiaj odkurzymy sobie basen, sypiemy chemię. Jak widzicie, na dnie osadził się znowu żelazo. Już to któryś raz odkurzam i cały czas osadza mi się takie żelazo. Żelazo zwalczam środkiem SOS mętna woda, środek flokujący Mariny. Bardzo dobra chemia. Oraz środkiem Chlorszok. Wszystko wam pokażę, jak dawkować i powiem, o co chodzi. Woda była na początku zielona po wsypaniu chloru. Następnego dnia już się zrobiła taka rdzawa. Wlałem środek flokujący oraz chlor. Następnego dnia osiadła mi woda. Osiadł mi cały osad z tej wody na dnie. Pokażę wam zresztą zdjęcia. Będziecie mieli teraz wrzucone zdjęcia, jak to wyglądało pierwszego dnia i jak drugiego dnia po odkurzaniu. I teraz już jest tydzień od czasu tamtej wody i jeszcze nadal pozostaje osad, więc odkurzymy sobie to i wlejemy środek flokujący jeszcze raz, tak po prostu dla uzdatnienia wody. Nie powinno już nic więcej osiadać, ale wkładamy sobie odkurzacz i wkładamy sobie tak w wąż, żeby cały czas napełniał się wodą. Jak widzicie, niestety nam się dno troszkę zruszy, ale trudno, nic na to nie poradzimy. Chlapnąłem się wodą. I teraz tak, odkręcamy sobie tutaj trochę i wykręcamy to. Wkładamy sobie to. I zmienię sobie jeszcze tylko filtr w wkład filtra. Wkład filtra, on jest tylko płukany, bo to nie ma sensu kupywać nowych i tak są zaraz takie same. Odkręcamy. Powinniśmy to zatkać, ale ja tego nie zatykam. Wypłuczmy tą wodę brudną. Wkładamy czysty filtr. Skręcamy. Odpowietrzamy. Filtr leci do płukania. Teraz podłączamy sobie prąd. I już nam ciągnie odkurzacz. I będziemy powoli to odkurzać. Pokażę wam kawałek i przyspieszę tempo po prostu. Zrobimy takiego timelapsa. Widzicie, jak ten osad jest zbierany? To jest wszystko żelazo i wapno.
Widzicie, jaki jest efekt? Odkurzacz basenowy kupiony w Leroy za około 200 zł razem z skimmerem. Dobra, ja to odkurzam i pokażę wam, jak będzie już odkurzony basen i jak dozować chemię. Woda jest taka mętna, ponieważ jest dużo wapnia też na dnie osadzającego się. Dobra, basen mamy odkurzony. Niech jeszcze przemieli to, co ma w filtrze. Ojejku, teraz zmienimy sobie na skimmer. Zimna woda. Teraz ciągnie nam skimmerek ładnie. Odpowietrzamy znowu pompę. Odpowietrzona, kolejny filtr do mycia. Włączamy pompę.
Ja mam taki skimerek. Skimmer? Nie, to jest boja pływająca. Do niej wsypujemy na 10 metrów sześciennych. Tu mam właśnie 11 metrów sześciennych. Wsypujemy 3 takie miareczki chloru. Jedna, dwie i trzy. Trochę się rozsypało, trudno. Wrzucamy do basenu. I tak, tego preparatu wlewamy 250 ml na 10 metrów sześciennych, tak? Jak dobrze pamiętam? Tak, 250 ml na 10 metrów sześciennych. Podziałkę mamy z boku, więc wlewamy. O, jest gitara. Ja tu mam taki kij i teraz to wymieszam troszkę. Dobra. I rozlewamy to wokół basenu. I mamy zaaplikowane środki. Jeszcze wlejemy Glon Stop. To już nam nie będzie potrzebne. Mam jeszcze taki środek Alba, to jest przeciwglonowy, nie? Do dezynfekcji wody. Jego wlewamy 100 ml na cały basen mój, czyli 10 metrów sześciennych. Trzeba go rozcieńczyć i oczywiście rozlać tak samo. No mam około 100 ml. Oczywiście też pomieszamy. Dobra. I teraz rozlewamy wokół basenu.
Woda się będzie trochę pienić, ale jutro już zejdzie ten efekt. I po 24 godzinach osiądzie nam znowu osad, odkurzymy to i będzie wszystko super. Na tydzień znowu mamy spokój. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie mój kanał. Ja się z wami żegnam, cześć.